Weź się cofnij troszeczkę, cofnij się, cofnij się. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku kolejny level budownictwa, czyli murowanie. Było przyklejanie styropianu, zaciąganie siatki klejem, czyli tak zwana termomoderni- <laughs> termomodernizacja. Teraz jest murowanie. Także ja rozrobię zaprawę, oglądajcie, jak wynieśliśmy te pustaki na górę. Dobra, idziemy na górę, tak? Czekaj, robimy zaprawę chyba. Patrz, jak betoniarka obita, kurde, jak nowa. Troszkę muszę ją opłukać. No zaraz to chlupnę wodą. Działa? Ta betoniarka jest fajna, bo ona, czy ona w lewo, czy ona w prawo kręci, tak samo miesza.
To słyszysz to? Coś dronem lata. Patrz. Kur.
Zaatakuj go, kurwa, ruska onoca! O, kurde, dobra. To rękawiczki jakie to są?
Jaki rozmiar masz?
Ja jestem uniwersalny. Ja jestem jak Volkswagen dla ludzi. <laughs>
No, ktoś nasikał do środka.
Rozrobimy tu zaprawę, ja wam wszystko na górze pokażę, co zrobiłem wczoraj wieczorem, w nocy już prawie, a to nie taka noc, ale wieczorem. Ciemno było. Zrobiłem podczas ciemności. Oświetlałem mnie tutaj dwa światła. Podejrzewam, że worek cementu to będzie za dużo. Kurde, buty se zmienię jeszcze. Czyli pracę zacznę od zmiany butów, bo już rosa wyschła na trawie, jest sucho. Chociaż może i słoneczko dzisiaj jeszcze wyjdzie, ale zobaczymy później. Jak nam to się uda, to zrobimy wszystko na gotowo. Już, żeby na poniedziałek przygotować murłaty, może nie, to będzie jeszcze za świeże. Ale może strukturę będziemy w poniedziałek kłaść. Nie, w poniedziałek nie, ewentualnie zagruntujemy pod strukturę, a to jest mysz. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. Troszkę jeszcze by rzadkie było. Dobra, te dwie warstwy to zrobimy byle czego. Nawet z gliny. Tutaj robiłem wieczorem. Troszkę może nie wyszło, jak tutaj widać. U góry mi się ładnie zrobiło, bo było wyschnięte.
Tutaj kładłem mokre na mokre i tak się troszkę źle zrobiło. Także tutaj jest do poprawki. Ale powiem, może nawet lepiej, że tutaj jest do poprawki, bo tutaj bardziej jest narażone na takie, no nie wiem, ubicia czy nie ubicia, wiecie. No tam u góry nikt nic nie stuknie, a tutaj czy jakieś szufle się położy, czy coś, wiecie. Także niech to będzie grubsza warstwa, niech to bardziej wytrzyma. Także to do poprawki, wiecie, o, ładnie teraz dzisiaj wysechło, bo wczoraj, wczoraj figę. Ale góra już jest ładnie zrobiona, gdzieniegdzie do przeczyszczenia. No i oczywiście do zagruntowania. Ale, moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj to będzie. Dzisiaj będzie typowo nauka murowania. Wiecie, styropian to każdy przyklei. A murować to trzeba było się uczyć. Wieczorkiem pospawałem właśnie tutaj te druty, żeby robić taki mur oporowy. Dwie warstwy pójdzie, no i górą pięć centymetrów zalejemy to. Te druty to jeszcze się można poustawiać, jak to tam będą. Mniej więcej tej otuliny dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów stąd. Tak troszkę będzie nieładnie, bo fajnie by to było, jakby było gdziekolwiek pospawać, ale tu pospawałem tam, gdzie była trawers, czy dwuteownik. Także tu takie plasterki będą. Oczywiście tu narzuciłem troszkę no takiego betonu, żeby to wyrównać. To nie jest równe, to nie jest równe. Na pewno coś tam ucieka, no minimalnie. No słuchajcie, ja to tam... O, tu raz tak, raz tak, dobry, damy, damy troszkę grubszą zaprawę i będzie, no. No. To już się tak nie bawię. Ogólnie, aby to góro było mniej więcej tak wypoziomowane. Wypoziomujemy, później zaszalujemy z jednej strony deską, z drugiej strony deską. A zresztą, to nie jest mieszkanie, dom, dom. Mieszkanie to jest w bloku, tak? Co ja tutaj mam? Moi drodzy, młotek murarski z trzonka osikowego. Takie co na wampiry. Piła specjalistyczna rekin. Kielenka, słuchajcie, kupiona w tamtym roku już zardzewiała. No nic, nie kupowałem takiej nie wiadomo jakiej stali nierdzewnej, bo jest to dla mnie zbyteczne. Wiecie, to trzeba mieć ręce i umiejętności, a nie kielni. Kielnię ja mogę nawet desko kłaść. Młotek wziąłem gumowy, bo może te nowoczesne pustaki nie są odporne na taki młotek. No nic, jakiś tam winkielek, parę gwoździków. No oczywiście kastra wielofunkcyjna do wszystkiego, do trocin, do zaprawy, jak tutaj widać. Można nawet olej spuszczać z silnika. Także gwoździki chowamy do kieszeni. Dzisiaj będzie bardzo długi odcinek, no. Chcieliście długi, dzisiaj to zaśniecie przy tym odcinku, no. My to z pokolenia na pokolenie jesteśmy budowlańcami. Stryj był budowlańcem, <laughs> był kurwa, no był, już teraz jest na emeryturze. No, ojciec też był budowlańcem. Stryj mnie nauczył murować. Szwagier mnie nauczył tynkować, a ocieplenie to się sam nauczyłem, no. I tak to widzicie, i tak to jest. I tak trzeba wszystko umieć. A, kastra. Proszę mi to zmoczyć. <laughs> Dobra, dobra, będzie, będzie. Ona tylko ma ten, wiesz, i wylej dobrze wodę. Dzisiaj moim pomocnikiem jest pan redaktor, a Gucio dzisiaj zamiata. Słuchaj, tu dwóch nie ma potrzeby. Do czego tu dwóch? No. Słuchaj, ja tu sam nie mam co robić. Ja bym nie na wysokości, ja bym tu nikogo nie potrzebował. Ja lubię, jak się ludzie nie kręcą, a nie tam dziesięć osób jest zaraz. Wydałbyś mnie zaprawę tutaj, tak do pół kastry, wiesz, i ja bym wtedy tutaj mógł sobie spokojnie coś popolić, no, znaczy no.
Dobra, to dam ci zaprawę teraz. Już, już.
<laughs> Czego zaczynamy? Moi drodzy, zaczynamy od mniej więcej rozmierzenia, rozplantowania, gdzie co ma być. Ogólnie już plany budowlane są już takie dostosowane do, do bloczków czy do pustaków. Jedni tak mówią, no, drugi tak, że tam, wiecie, jest jak najmniej docinania, czyli jak na przykład budynek ma dziesięć czy jedenaście metrów, to ma tak dostosowane, że on ma pełnych pustaków. A gdzie niegdzie trzeba po prostu tam dociąć, żeby jak, jak najmniej ciąć. Ja tu mam troszkę inną sytuację, bo to nie jest żaden ani budynek, to jest tylko trzeba podnieść na dwie, dwie warstwy i oczywiście zalać tutaj te pręty. <clears throat> Od czego zaczynamy? Ja tu wcześniej sobie rozmierzyłem te wzmocnienia, czyli ten beton będzie miał jakieś dwadzieścia centymetrów. Uważam, że wystarczająco jest to. No i tutaj odsadzam się jakieś dwadzieścia sześć centymetrów. Dlaczego odsadzam się dwadzieścia sześć centymetrów? Bo głównie w planach <clears throat> ma ten być magazyn o właśnie troszkę szerszy o pustaka, jednego pustaka. Wiecie, bo tak jak będziemy dostawiać, to jedynie te dwa słupy będą rozebrane, a fundament będzie kopany obok właśnie tych słupów, o tych dwóch słupach.
O których słupach mówisz?
Te słupy będą rozebrane, tak, a tamta ściana będzie i tutaj to będzie.
Po środku.
Także tutaj ten budynek, tutaj dostawimy sobie warstwę pustaków tutaj, czyli tutaj pustak ma dwadzieścia cztery, to tak wziąć no jakieś dwadzieścia pięć, to sześć centymetrów, ja to robię dwadzieścia sześć, tam centymetr na, na spoinę, czy tam pianko się, bo już nie powinno się budynków jedne z drugim łączyć. Także tu jest taki plan, wykopanie właśnie tutaj fundamentów, no i tak troszeczkę poszerzenie o te dwadzieścia pięć centymetrów z jednej i dwadzieścia pięć centymetrów z drugiej. Ale jak to się mówi, no później, później będą wszystkie plany, wszystko będzie robione. Czego zaczynamy, moi drodzy? Pierwsze zaczynamy <sighs> na odwagę. Dobrze. A może się odwrócę. Walnie spirytusu. Dobra, to jest trochę taki żart. O kur... To co, jedziemy? Zakładamy zaprawę. Najważniejsze są te pierwsze pustaki. <clears throat> Trzeba ich tak ładnie, umiejętnie tutaj zrobić. Też damy tu centymetr jakiegoś tam luzu. O. Zawsze ustawiamy do poziomicy. Zawsze ustawiamy. Czy w tę stronę. Oho, tu jest miętko. Czy w tę stronę.
I tutaj. Ja tu też będę chciał... O, jeszcze troszkę to. Mówię, najważniejsze to jest te pierwsze odsadzenia. Z tego względu, że on tutaj, tutaj później się zarzuci. I tu damy takiego listka tutaj. Ale to później. Idziemy na drugą stronę. <clears throat> I dajemy tak samo, tak jak mówiłem. I też tutaj się staram. Tak, żeby do tej krawędzi tutaj zrobić. Najważniejsza jest pierwsza warstwa, bo później to idzie. No i oczywiście winkle, czyli te narożniki. Bo jeżeli dobrze odstawione są narożniki, to bym powiedział, budynek będzie równy. Zaczepiam żyłkę. Tam różne sposoby zaczepiania żyłki. Inaczej jest na narożniku, to się bierze przez narożnik. A ja tu będę wbijał po prostu. Żyłka prawdę ci powie. Mówiłem nie pić spirytusu, mówiłem po robocie. <laughs> Daję tak na narożnik. Wtedy widać, o, o, że trzeba ten pustak troszeczkę dopuścić do tego, a tutaj i żyłka prawdę ci powie jak cyganka. Dobra, lecimy z koksikiem. No i oczywiście najważniejsze do żyłki. Tu jest źle, bo to nie jest taka równa powierzchnia. Nie mam tu takiej równej powierzchni. Troszkę za dużo dałem, troszkę trzeba mniej. To jest tak zwane ubieranie. O. Nie każdy to potrafi tak ubrać w powietrzu. Niektórzy nakładają na pustaka. No ale wiecie, jak ktoś ma umiejętności, to nie ma żadnego problemu. Oczywiście, żeby jak najmniej spadało, można sobie to podebrać. I oczywiście robimy czysto. Najważniejsze to jest czystość. Staramy się robić spoinę <clears throat> jakieś do centymetra, centymetr. Ładnie to podbieramy. Tu coraz mniej widzę zaprawy idzie i tak jest nadwieszone trochę. Ja później sobie to pozarzucam. No bo tak musi być, no innego wyjścia nie ma. Jest drugi sposób ubierania pustaka, czyli tak zwany na, jak to nazywam, na sucho, czy jak to się, nie wiem. Także oczywiście też, wiecie, nie mam takiej wprawy, bo budownictwo <laughs> już nie pamiętam kiedy, kiedy robiłem, naprawdę. <clears throat> Dobra, i co? Tniemy. Tniemy, tu brakuje nam jakieś, na przykład coś brakuje, to można sobie palca wsadzić, prawda? <laughs> Tu dupę sobie.
No tak zawsze mnie uczono, na palec. Zaprawa ma być na palec, ale w zależności jaki to ma palec, no, ona sobie palce wsadzić o trzydzieści. Kiedyś, kiedyś pustaki nie były takie drogie. To się łupało sikierą, kurczę. Raz dobrze uciął, raz trzy razy źle. No teraz wiecie, no troszkę technologia doszła. Ja to nie będę wszędzie zarysowywał, załóżmy. Bo mi się nie chce. Ja tutaj mam oznaczone, chociaż w trzech miejscach. No i gryziemy to. Powiem, taka piła, nie wiem, chyba sto złotych pamiętam kosztowała. I już jest dobrych parę lat. Śmiałe ruchy. Musimy uciąć jeszcze tako. Jednego pustaczka damy tu, bo już mamy, żeby tam mniej więcej jakieś tam wiązanie robić, prawda?
No.
Tu dotniemy plazderek, tu plazderek i tutaj też pasowałoby pół dociąć. Przecież tu wiecie, no wiązania muszą być. Pustaczki, to naprawdę fajne są, nie powiem. No i to znaczy głównie to wszyscy już robią chyba na klej. Już mało kto tam decyduje się na <clears throat> zaprawę taką tradycyjną wapienno-piaskową. Z tego pustaka, co ucięliśmy, te dwa plazderki, dajemy go tutaj od razu na tego, żeby nie docinać. Tu się dotnie do tej krawędzi. No i będziemy lecieć stąd i tam znowu dotniemy. I oczywiście tutaj coś dotniemy. Cyk, cyk. Tak mniej więcej staramy się na długość tego pustaka. Lepiej troszkę zebrać, jak ma być mniej. Deczko jeszcze. O. Ech, dobra, to już mamy. Jedziemy na drugą stronę. No, tu dobrze. Tutaj troszkę trzeba robić. Dobra, mamy to. W międzyczasie można dociąć, niech to trochę czterdzieści. Kiedyś mówili wapno, dawaj wapno! Czego wapno? Nie wiem. Może przez to, że zaprawę się robiło z wapna takiego. Nikt nie mówił zaprawa. Zaprawa to jest w wojsku.
Ładnie będzie? Bierz, kurna, bierz, kuku. Mhm.
A, kurwa.
Pociekło.
No i tyle, co się rozpędziłem już po robocie, no. Już po robocie. No ale tak czasami bywa. Ta kielnia ma grać. Ma grać na murze, a nie stękać. Śpiewać ma, patrz. <laughs> Tam trzeba dociąć i tu trzeba dociąć. Tam dotniemy, zobaczymy, co się będzie dziać. Żeby nie spadło. O i cyk. I dociskamy. I dociskamy. Delikatnie wibrujemy. Muszę dobry młotek sobie kupić. To jest do dupy już. O. I czyściutko, i czyściutko. O. I kolejna warstwa. I tutaj można było do góry, no ale wiecie. No. No i oczywiście też czystość. Jak majster jest czysty, to znaczy, że albo nic nie robi, albo naprawdę jest dobry. Robimy teraz szalunek z jednej, z drugiej strony. Tutaj na te słupki wzmocnieniowe z jednej, z drugiej strony trzeba poprzykręcać. Kiedyś to się wbijało gwoździami, także to musiało troszkę wyschnąć, stężeć, a teraz można w sumie na świeże to zrobić. Mamy, zostało nam jeszcze trochę zaprawy w betoniarce, także dodamy po spółki, dodamy cementu. To wapno, co tam jest, to ono wcale nie przeszkadza, także to nie jest takie wapno, tak jak kiedyś się dawało, to jest taki plastyfikator, także to w niczym nam nie przeszkadza.
Mhm.
Tak mocno nie napieraj, żeby nie wyruszać, wiesz? Tak by było. Dobra. Trzeba było jeszcze jedno drewniane te przynieść, wiesz? Pod spód, pod spód, no o. Co się śmieje?
Że to cztery drabiny aż potrzebne są.
A bo to kurde, wiesz, złożyłby to
<laughs> To kurczę, jakaś wystawka jest?
teraz tu, tu i później przejdę na drugą stronę, wiesz?
Tak, tak, wiem. Wiem, o co chodzi.
O, sześć jak w mordę strzelił. Sześć rzuci się druty, w sam raz to się po prostu te po obiedzie będziemy zalewać. No, ja to dokańczam.
Trochę. Widzisz, nie trzeba szarpać, nie trzeba nic. Piękna rzecz. Cała przyjemność robienia szalunków takich. Kiedyś to nie lubiałem robić. O kurde, jak ja kiedyś nie lubiałem tego. To była męka.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak.
Nie miałeś pilarki.
Ja, ja, ja pamiętam, najgorzej było schody szalować. Kurde, to nikt nie chciał. No, jeszcze jedna taka będzie.
Co, dwie taczki wystarczy nam?
Tak, zaprawa, beton. To, co zostało. Dorzucony jeszcze cement. W sumie dwa razy więcej. Kamyczki. Słychać. Jedziemy. To trzeba będzie wiaderkować. Tam nic nie robiliśmy, żadnego bloczka. Nie ma do czego. O, dobra. Ja idę. Widzisz, widzisz jaki łowny kot?
Guci, co ty łapiesz?
<laughs> Będzie się trzymać? Nie, nie będzie się trzymać. Nie ścieknie, to ma tak troszkę, wiesz, związać.
No zobaczmy, jak to będzie szło.
Trzy wiadra, jeden słupek.
Syzyfowa praca.
No dawaj, dawaj! Kiedyś wszystko się zalewało tak. Chociaż tu górą nie musowo było, można było położyć murłatę na, na pustakach, ale ja mówię, jak już się zrobi beton, jest zawsze troszkę, no, lepszy. Chociaż tu wielkich tu porywów wiatrów nie ma, bo no wiatr zawsze będzie wiał z tej strony. Nie patrz, bo zaraz ci chlapnie.
E, nie ma tragedii.
No nie ma, nie ma, to mówię ci tylko te słupy.
No.
O, przerzucimy taką warstwę jedną, się troszkę poleję. Wyganiemy.
Jeszcze jedna taczka, bo już tu pusto.
Tak.
Ewentualnie się w taczce dorobi, wiesz? Żeby już betoniarki nie paciać.
Mhm.
Daj, daj wiadro, może sypię to, bo to pewno nie wejdzie wszystko.
Podnieś to.
No, no ja zaraz wodę wleję. Dobra. Te druty później wtopię. Tak rozłożę.
No wiem, wiem.
Początek marca i da się coś zrobić? Da się. Fajnie, że jest cieplejszy klimat, prawda?
Tu jakiś pre...
To, to nic, to właśnie po to co, żeby to nam drut nie opadł, wiesz, czasami, żeby nie opadł całkiem. <laughs> Dawaj, dawaj te druty.
Mhm.
Drut żebrowany o grubości dziesięć milimetrów. Powiem tak, czy on tu potrzebny? Zawsze jak się daje takie, no nie wiem, zaprawę tutaj jakieś takie wzmocnienie, to lepiej dać drut. Niech się trzyma druta. Miałem tutaj to wiązać, ale już mi się nie chce wiązać to. Ale zwiążę. Mam taki drucik, mam taki kluczyk. Wiążę go to, zwiążę go tutaj do tego słupka, niech tam się... Ale jakiś ten drut taki stalowy. No. Bym go nazwał takim suchym, suchym, no może cienkim wieńcem, spalającym te, te dwie warstwy pustaków. Wolę pięć centymetrów dać czy sześć, tu sześć centymetrów jest dane. I mieć święty spokój, zawsze jest mocniejszy, zawsze jest mocniejszy. Dobra, dajemy to.
Dziś sobota.
No dziś sobota, jutro ładnie tutaj podleję, ale wiecie, przy takiej pogodzie to wilgoć ciągnie z powietrza, także nie trzeba podlewać. Ale na przykład przy tam, jak się w lecie robi, no trzeba podlewać, no. Po to byśmy młotek.
Mam gumowy i taki murarski.
Daj gumowy.
Coś wziąć?
Nie. Na razie nie.
A to przychodzisz rano, wszystko kurczę rozleciało się, pociekło.
Hmm. Jakby był, nie wiem, dwadzieścia centymetrów wysokości, tak, to byłoby ryzyko. Trzeba było po prostu tu takie deszczułki składać, żeby się nie rozepchało, ale tutaj się nie rozepcha. No, pewno ostatnie wiadro.
Trochę dużo.
Trochę dużo, wiesz, bo to mi się nigdy... Woda tu zostaje.
Coś znieść?
Masz to, no, znieś to.
Już biorę.
I zaraz kotwy wsadzę. Masz jeszcze poziomicę? Już nikt nie będzie sprawdzał. <laughs> sześć i tutaj ma... Yy, to będzie miało chyba dziesięć. Jeszcze głębiej. dziesięć. O, wystarczająco. Murłata będzie bliżej tej krawędzi. No, robiłem taką kosę, tutaj wstawiłem taki. I tak siedem, sześć, o tak damy. No. Też nie wiadomo ile nie skręcać. O, bo murłata już jest gotowa. Ile to wyszło tutaj? Jakieś czternaście. czternaście. Leciutko przygłaskamy. Niech to wygląda fachowo. Jak to wyszło?
Dobrze.
Jakoś wyszło, no. Dobra, moi drodzy, kończymy już ten odcinek. Także co? Miłej niedzieli życzę, smacznego obiadu i do następnego. A nas tu jeszcze czeka posprzątanie tutaj. Może betoniarką wjedziemy. No, do następnego.